Mieliśmy już kolekcję brązowych, mieliśmy srebrnych i teraz dołożyliśmy złoty krążek. Marzenia się spełniają.
Wiesz, to jest MVP Bartek Kurek. To też niesamowite.
Zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. To, co chłopak dzisiaj na zagrywce wyprawiał i w ataku, to sprawił, że Amerykanie będą płakać jeszcze długo.
Michał Winiarski, najlepszy siatkarz.
Gerrarda, na to musimy uważać, bo też zawodnik obdarzony bardzo dobrym uderzeniem. Jak będzie też 20-30 metrów od naszej bramki, to też potrafi uderzyć.
Krychowiak. Za małą liczbą graczy atakujemy. Krychowiak czeka na wsparcie. Jest Grosicki, kilka Polaków przeciwko dziesiątce Anglików. Obraniak. Wawrzyniak. Krzysztof Defoe i Rooney, Anglicy w obrębie własnego pola karnego. Obraniak. Krychowiak. Piszczek. Może on zdecyduje się tutaj na indywidualne wejście, ale
Sos miodowo-musztardowy i frytki. Zupełna nowość. Chicken z kurczakiem. I frytki. Właśnie, czyli Two for You w McDonald's. Ale to nie wszystko, bo Two for You w McDonald's to również inne klasyczne kanapki i frytki. Właśnie miałem to powiedzieć. Aha. Two for You w McDonald's. Już od 5 zł. Oszczędnie mówiąc.
Czy istnieją żaby, które mogą zabić człowieka? Oczywiście mój kolega został postrzelony 2 lata temu przez żabę Monikę z Kulfona. Jaki wzrost może osiągnąć pingwin cesarski? Jak pije Actimel, to nawet i 2 metry. Ej, co jest? Jakie zwierzę zrzuca skórę? Nie wiem, hipopotam. Jak to nie? Czy flamingi naprawdę są różowe? Czy małpy naprawdę jedzą banany? Czego nie mogą spożywać koty?
Nie mogę jeść mrożonych ryb.
Jak będzie wyglądał twój nietypowy skin w Among Us?
Tak czytasz. Może ci się wątek nie urwie, jak się na chwilę oderwiesz.
Bardzo mądrą książkę o mężczyznach, o tobie też.
O mnie? No proszę. A cóż to takiego tam o mnie piszą?
Nie piszą, tylko bardzo mądry pan profesor pisze. Pisze, dlaczego jesteś taki mądrala, dlaczego na wszystko masz zawsze gotową odpowiedź i dlaczego jesteś taki złośliwy.
No to dlaczego?
No nie masz macicy.
Aha. No.
Recepty, który dzięki wyjątkowej substancji zwalcza każdy rodzaj bólu. Pyralgina, numer 1 na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak to mówią u nas w kanałach, człowiek miewa błoto na oczach.
Danusiu, czy mogę pójść do ciebie na górę? Nie mogę patrzeć, jak mój mąż doprowadza się.